I teraz tak, ćwiczę sobie riff do mm, Whole Lotta Love zespołu Led Zeppelin, ponieważ robię to dosłownie pierwszy raz w życiu i to od, od pięciu minut, pierwszy raz w życiu, no to <laughs> wygląda to tak, jak wygląda i z angielskiego tutori-, tutori-, tutorialu. Nie wiem, czy w ogóle wszystko robię dobrze, no ale tak jak mówię, ćwiczę. Natomiast w związku z tym, w związku z tym, żeby za-, nagrać jakieś, powiedzmy, nie najnud-, nie najnudniejsze wideo, to połączę to, e, połączę to z czym, z, z czymś takim, e, że, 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 że facet bez kobiety jest jak motocyklist, motocyklista bez kasku. Bez kasku. Więc wrócę do tej pozycji, że tak to powiem. I teraz mam to zapisane, bo ja, ja kawałów nigdy nie, nie, nie potrafię bez y, długiego myślenia opowiedzieć. Mm, facet, facet jest bez kobiety jest jak motocyklista bez kasku. No to po czym w takim razie y, poznać, że ze mnie fa-, y, słaby facet? No, odpowiedź y, nasuwająca się no to po tym, że, że, że po tym, że nie mam kobiety. No ale, ale kontra na to jest, to też, ale po tym, że nie mam motoru. No i na tym to chyba było. I to by było chyba tyle.